Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jest dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zobaczcie, jaka jest na zewnątrz aura. Wreszcie przyszła zima i tak się akurat, e, składa szczęśliwie, że dzisiaj na budowie nowej siedziby Gotronika jest uruchomienie, e, pompy ciepła i ogrzewania podłogowego, a więc idealnie je, żebym zaprezentował, e, działanie kamery termowizyjnej. Biorę moją, e, kamerę termowizyjną i w praktyce sprawdzimy, mam nadzieję, że nie będzie potrzeby sprawdzania jakichś usterek, e, jak ta kamera działa w praktyce. I odcinek wrzucę na mój główny kanał, ale w taki jestem bardzo mocno zabiegany. Dla niektórych osób, e, taka aura to jest, e, dołująca, a zima to jest jedna z czterech moich ulubionych, e, pór roku. I dzisiaj też właśnie cio-, wciąż cierpię, bo mam w głowie i buzuje mi, yy, tutaj chcę przygotować odcinek na temat, y, takiego skopometru Z T siedemset trzy. To będzie moja taka odpowiedź, y, do nagrania pana Piotra Burnosa. I powiem wam, e, szczerze, że pan Piotr może mieć rację i ja mogę mieć rację. Ja to wam też przedstawię na tym moim głównym, y, o, y, kanale gotronik kropka p l, że ten miernik też może być dobrym wyborem i warto jednak, y, go kupić. Wczoraj też nie miałem czasu, bo powiem wam, tutaj jestem w moim, y, biurze. Wczoraj odwiedził mnie, y, mój boss z firmy Unite, ge-, dyrektor generalny Thomas Huna, y, całą Europę. I to też jest taka magia właśnie, że ja w ciągłym tym pędzie ciągle się rozwijam, bo kto stoi w miejscu, y, ten się cofa. Tutaj kilka lat temu pierwszy raz spotkałem się z panem, y, Thomasem i w dniu wczorajszym, wczoraj przybyli, y, cie-, cieszą się z osiągniętych przeze mnie wyników, y, biznesowych i w nagrodę co? Powiedzieli mi, że mają target dla mnie, żeby zwiększyć, y, sprzedaż o dwadzieścia procent, a w tym roku była ta rekordowa sprzedaż. No i co? Wiele osób by się zmartwiło. Hmm, tyle zrobiłem, a oni jeszcze podwyższają mi poprzeczkę. A ja jestem bardzo ucieszony, bo wyzwania to jest to, co kocham, y, i człowiek musi się rozwijać. Dobra, kończę, y, i zapraszam na mój ten główny kanał, a tutaj też, y, kontynuuję moją działalność, y, na tym zapasowym kanale, gdzie taki będę prowadził blog związany z życiem i elektroniką. Cześć, na razie.